Aby wyjść z niewolnictwa. Od pokoleń chcemy wyjść z niewolnictwa, ale coraz trudniej nam to wychodzi, gdzie siły zewnętrzne pełne słabości kosztem najsłabszych utrzymują iluzję stabilności, a nam wmawiając walkę z klimatem i wiatrakowe szaleństwo wyciągają kolejne pieniądze z budżetu, byśmy zastygli w bezruchu finansowym, zgadzając się na każdą umowę i utratę niezawisłości. Ta sama metoda stosowana od wieków, by wchłaniać mniejsze podmioty i młodą krew, ogranicza wolność i prawa. Aby sprostać zadaniu, musieli znaleźć człowieka, by od środka rozłożył gospodarkę, myśl przednia dla obcego kapitału. Rozbite wewnętrzne siły nie powstrzymają zjednoczenia Komuny Europejskiej.